Gotowanie nawet skomplikowanych przepisów w urządzeniu Tefal Cook4me Touch Pro jest całkiem proste. Na wyświetlaczu urządzenia możemy sprawdzić nawet listę składników, zważyć je dzięki wbudowanej wadze urządzenia albo po prostu krok po kroku sprawdzić, co powinniśmy robić. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce na przykładzie dania, jakim jest kaszotto z gorgonzolą i szpinakiem. Danie może wydawać się skomplikowane, zwłaszcza jeśli ktoś nie jest orłem gotowania. Niemniej jednak dzięki wbudowanej książce kucharskiej możemy łatwo wykonać każdy przepis krok po kroku. Fajne jest to, że dzięki wbudowanemu połączeniu Wi-Fi oraz aplikacji mobilnej nasza książka kucharska może rozrastać się o nowe przepisy. Dzieje się tak dlatego, że marka Tefal dodaje swoje przepisy, a ponadto użytkownicy Cooka tworzą swoją społeczność i również dzielą się swoimi pomysłami na dania, udostępniając je innym osobom. W przypadku naszego przepisu na risotto pierwszym krokiem było pokrojenie i usmażenie cebuli. W tym urządzeniu możemy zarówno smażyć, gotować, jak i utrzymywać ciepło. Możemy także wybrać tryb ręczny pracy lub tryb automatyczny, który po prostu załączy się, gdy wybierzemy gotowy przepis. Jest to opcja, z której ja korzystałam najczęściej, gdyż jest po prostu najwygodniejsza. Można przyrządzić smaczne i zdrowe danie bez większego zastanawiania się. Podczas pracy na wyświetlaczu ujrzymy timer, który pokaże nam, ile czasu już trwa nasze smażenie lub gotowanie. A tu po podsmażeniu cebuli wystarczy wsypać kaszę oraz dodać bulionu. Może być to oczywiście taki domowy bulion wywar, będzie to najlepsza opcja. Ja jednak szłam na łatwiznę i korzystałam po prostu z kostki rosołowej. Również wychodziło to dobrze. W momencie rozpoczęcia gotowania pokrywa naszego kuka zaświeci się na czerwono. Jest to oznaka, że trwa tutaj właśnie proces przygotowywania posiłku. Należy w tym urządzeniu pamiętać o tym, że do podanego czasu potrzebnego na ugotowanie danej potrawy dodać należy kilka chwil potrzebnych na nagrzanie się urządzenia. Jest to potrzebne, aby mogło ono wytworzyć odpowiednie ciśnienie w swoim wnętrzu, jak i na dekompresję. Kiedy zakończy się proces gotowania, nasz kuk automatycznie zacznie wyrzucać nadmiar pary i wyrównywać ciśnienie pomiędzy swoim wnętrzem, a tutaj swoim otoczeniem. Po zakończeniu dekompresji pokrywę można bezpiecznie otworzyć i zobaczyć, co nam się tutaj ugotowało.
W przypadku tego przepisu na tym nie kończy się gotowanie. Do ugotowanej kaszy i cebuli należy dodać pozostałe składniki, m.in. ser gorgonzolę i szpinak. Nie wiem, czy inni użytkownicy Cooka mają tak samo, ale ja zawsze gotując, zwłaszcza pierwszy raz jakieś danie, jestem ciekawa, co zobaczę po otwarciu pokrywy urządzenia. Po zakończeniu drugiego gotowania nasze kaszotto jest już gotowe. Po otwarciu pokrywy możemy zobaczyć, jak wygląda oraz przełożyć je na talerz i sprawdzić, jak smakuje. W mojej opinii urządzenie Cook4me Touch Pro jest po prostu doskonałe do przygotowywania takich dań jednogarnkowych, choć oczywiście nie są one jedyną opcją, jaką można przygotować z pomocą tego urządzenia.